Ponieważ są głupi! Cała twoja rodzina to nieudacznicy!
Najpierw ją całujesz, a potem do mnie idziesz.
Rada nauczycielska dla całej klasy!
Zwariowaliście? Kto to zrobił?
Ale dlaczego ja?
Dima idzie dzisiaj na radę pedagogiczną. Jak to?
Wszystko będzie okej, rozumiesz?
Zamknij gębę! Ale ja dlaczego?
Na 100%.
Jak coś, nie jestem z tej szkoły.
Co jest, kurczę?
Wyrzuć ich!
Trzeba wyrzucić ich wszystkich! Jest nas już tak wielu, przyjaciele! Nie sądziłem, że kanał tak szybko się rozwinie i że w tym czasie uda nam się zgromadzić tak wielu subskrybentów. Wielkie dzięki wszystkim, którzy subskrybują kanał. Wielkie dzięki wszystkim, którzy nas wspierają, oglądają i wszystkim, którzy nas lubią. Ale na tym nie poprzestaniemy i będziemy kręcić kolejne filmy, jeszcze ciekawsze i jeszcze dłuższe. A teraz po prostu proponuję cieszyć się oglądaniem nowego filmu. Tak więc miłego seansu! Co ty robisz?
Mówiłam, że obudzę cię rano wodą. Pamiętasz to?
Jaką wodą?
Próbuję cię obudzić od 30 minut! Dima, masz dziś radę pedagogiczną, a zaraz zaśpisz.
No to wyjdź, to się ubiorę.
A co, przy mamie już się ubrać nie możesz? Urosłeś, co?
Wyjdź, mamo!
Śniadanie masz na stole i nie zapomnij umyć zębów! Chociaż zjadłeś.
Dzisiaj mnie wyrzucą, tak?
Skąd mam wiedzieć, Dima?
Nie rozmawiałaś z nauczycielami? Nie wiesz, co się stanie?
Sam słyszałeś, pani Rashida powiedziała, że będzie ogólna rada pedagogiczna, na którą nie miałam żadnego wpływu. Będzie, będzie. Poza tym już chcę, żebyś poszedł do innej szkoły.
Ale ja nie chcę i mam nadzieję, że kamrat zostanie dzisiaj wywalony. Mamo!
Co mi mamujesz? Dopij herbatę i idziemy.
Muszę przejść ten poziom, oddaj mi telefon.
Mogą cię dzisiaj wyrzucić ze szkoły! Ty myślisz o jakichś gierkach. Idziemy!
Panie dyrektorze, moja klasa nie jest najlepsza, ale to nie jest dobre porównanie, sam pan rozumie.
Na Radzie Pedagogicznej ustalimy, których z waszych uczniów wyrzucamy. Ostrzegałem wasze dzieci do pierwszej wpadki.
No ale to nie ich wina. A co powiedziała pani Rashida?
Myślę, że na pewno dzisiaj kogoś wyrzucą. Módl się, żebyś to nie był ty, jeśli dalej chcesz chodzić do tej szkoły.
Twoje modlitwy nie pomogą. Moja babcia powiedziała, że zrobi wszystko, żeby pani syn został wywalony ze szkoły. To jest ten nieudacznik. A skąd u ciebie ta pewność siebie? Wysysam ją z takich nieudaczników jak ty.
A ciebie nic nie martwi!
Mam problem. Gdzie twój mąż i tata Dimy? Idź do diabła, płaczku. Lepiej się módl, żeby cię nie wyrzucili.
Tak, mówię panu, że szkoła musi stracić akredytację. Uczniowie upokarzają się nawzajem, a moi koledzy nic nie mogą zrobić. Wielokrotnie ostrzegałam, że to do niczego dobrego nie doprowadzi, a teraz skutki są oczywiste.
Czyli uważa pani, że jeśli uczniów nie można wyrzucić, to rozwiązaniem sytuacji będzie cofnięcie im akredytacji.
No, można i zmienić dyrektora. Są dobrzy kandydaci, nawet ja.
Pani Sofio, Dima i jego matka znowu mnie obrażają i grożą, że pokażą na Radzie Pedagogicznej nagranie, które wcześniej zmontowali, żeby zhańbić godność i honor naszej rodziny.
A oto i główny bohater naszych opowieści, Dima i jego matka. Gdyby tego ucznia nie było w szkole, innym uczniom byłoby łatwiej. Po co zwołano Radę Pedagogiczną akurat dzisiaj? Bo on jest solą w oku całej szkoły.
Chodźmy więc do dyrektora.
Wracajmy do dyrektora i proszę pamiętać, że prawidłowe informacje muszą dotrzeć do dyrektora.
Wszystko nagrywa.
Mówiłem, że moja babcia zrobi wszystko, żeby twojego syna wyrzucili ze szkoły. To nieudacznik. Rozumie pani?
Rada jest o 10:00?
Tak.
Idź na lekcję, ja spróbuję skontaktować się z dyrektorem.
Angela, kurczę, to chodzisz ze mną czy nie?
Sasza, mówiłam ci, że potrzebuję czasu. Czemu naciskasz?
A to dlatego, że boisz się, że cię później rzucę? Czy dlatego, że jestem zbyt przystojny i boisz się, że będziesz o mnie zazdrosna?
Sasza, powiedziałam wszystko. Jesteś gotowy?
Ja myślałem, że to jakiś żart.
Wszyscy myśleliśmy, że to żart, ale jak widzisz, rada będzie.
Dima, najważniejsze to się nie bać. Zagłosujemy całą klasą, żeby wyrzucili Kamrana. Cała szkoła jest przeciwko niemu, nawet jego koledzy. Myślisz, że to pomoże? Jego babcia już kogoś przyprowadziła do szkoły i mówiła coś o akredytacji. Co to jest? Akredytacja to coś w rodzaju obowiązku szkoły, spełnienia wszystkich standardów. Jeśli nie ma akredytacji, szkoła powinna zostać zamknięta. To coś w tym stylu. Czyli babcia Kamrana chce, żeby zamknęli szkołę? A co wy się tak peniacie? A kto w ogóle jest na tej liście?
Ty, Dima, Kamran, no i Herman.
Jak to ja?
O, klasowego szczura też chcą wyrzucić.
Ale mnie za co?
No co ty się boisz? Wiesz, ile ja już zmieniałem razy szkołę? Najważniejsze, że jak się idzie do nowej szkoły, to trzeba się ostro i śmiało przedstawić. Tak jak ja i pokazać klasie, kto tu rządzi. <laughs> A dlaczego ciebie nie ma na liście?
A skąd ja mam wiedzieć?
Nie masz problemów?
Mam, ale mnie najmniej łapią. Nie jestem taki głupi jak wy.
No, o tej głupocie bym dyskutował, no ale dobra.
Może uda się to jakoś odwołać?
Ostatnio akurat wszystko psujecie. Musimy to natychmiast przerwać. Rada jest dzisiaj?
Cześć, Polina.
Cześć, Dima.
Dzisiaj mamy radę nauczycielską, a ty jak zawsze wyglądasz super.
Dziękuję, Dima.
Podjęłaś już decyzję na temat naszego związku?
Dima, czy wy z Saszą postanowiliście wywrzeć na nas presję?
Co się wtrącasz?
Polina powiedziała po mistrz szkoły, że musi nad tym się zastanowić. Dziękuję, Angela, oczywiście, ale nie wtrącaj się w nasze sprawy. Wasze prywatne sprawy zostały pokazane przed wszystkimi rodzicami. Tak jak twoja relacja z Saszą. Ale próbuję wytłumaczyć chłopakom, że nie trzeba wywierać na nas presji. Nie musisz nikomu niczego tłumaczyć, okej?
Polina, co ty jesteś dzisiaj taka zła? Nie złość się na Angelę.
Sama sobie z tym poradzę, Sasza.
A idźcie wy wszyscy do diabła. My mężczyźni prawimy wam komplementy, rozgrzewamy miłością. A wy pomyślę o tym i o tamtym.
No tak, co to za zebranie? Zajmujemy miejsca. Nikt nie odwołał lekcji, no dalej siadamy. Dobrze, czy wszyscy wiedzą, kto jest na liście do Rady Pedagogicznej?
Ja wiem, że mnie tam nie ma.
To bardzo dziwne, że ciebie tam nie ma, Sasza.
Panie Leopoldzie, a po co oni w ogóle zwołują tę radę?
Właśnie, po co to organizować, skoro już wszystko wiadomo, kto wszystko robi. Trzeba wywalić Kamrana i będzie dobrze. W ogóle dlaczego tam jest moje nazwisko?
Sam powiedziałeś na scenie, że ukradłeś telefon Dziarskiemu. Nikt cię do tego nie zmuszał. No a Dziarski jest na liście za regularne zakłócanie lekcji. No a Dima za sytuację z dziewczynami, za puszkę sprayem, za podpalenie. Dima, u ciebie problem za problemem.
Przecież wiadomo jest, że to nie ja, tylko Kamran.
No tak, teraz pozostało to wyjaśnić i pokazać dyrektorowi.
No a pani Rashida też będzie na Radzie Pedagogicznej, przecież pokazała nam obsceniczny film z dyrektorem. Przecież wszyscy to widzieli.
Tak, Dziarski, będzie rada pedagogiczna, a nauczyciele będą decydować o wszystkim. Oczywiście będę bronić waszych interesów, ale nie wszystko ode mnie zależy.
To prawda, że babcia Kamrana chce cofnąć akredytację naszej szkole?
Co proszę?
Dima, powiesz co słyszałeś?
Nic nie zrozumiałem, ale słyszałem coś o akredytacji.
Zapisujemy temat lekcji i nie ważcie się robić nic głupiego na Radzie Pedagogicznej.
Musimy jakoś zakłócić tę radę pedagogiczną.
Słyszałeś, co Natasza i pan geograf powiedzieli, to by było za dużo.
No ale jako twój przyjaciel chcę zrobić to dla ciebie, kumasz, prawda?
A od kiedy ty jesteś taki mądry?
O czym ja właśnie mówiłem?
Przepraszam, panie Leopoldzie, trochę się rozproszyliśmy.
Odbierzesz to po zajęciach.
No ale właśnie widziałem przestępcę, który uciekał.
Niedługo ja zacznę uciekać z waszych lekcji. Zapisujemy wszystko, co mówiłem wcześniej.
Zamiast grać w gry, powinniście pomyśleć, co powiecie na radzie.
Gdyby moja babcia nie była w szpitalu, na pewno by nam pomogła.
I niby jakby nam pomogła? Zadzwoniłaby do koleżanek babć czy co?
To jest pomysł, wiesz ile ma znajomych na ławce przed blokiem?
Dzień dobry, siedmioklasiści.
Komu dobry, temu dobry. Niektórzy się będą musieli spakować.
No to chyba będzie można zamówić ciężarówkę, prawda? Sądząc po nagromadzonych problemach przez te 3 miesiące nauki. Mam rację, pani Sofio?
Jeszcze jak, panie Maksimie. Dima, Dziarski i Sasza. To właśnie ich wszystkich można wsadzić do ciężarówki.
No ale mnie przecież nie ma na tej liście.
Jak to? Ten uczeń rozbił mi wazon, panie Maksimie, a potem wraz z uczniem Dziarskim podpalili mój wózek.
Tak więc i ten uczeń będzie dzisiaj na moim dywaniku.
Co jest, kurczę?
A może mamy was wydalić bez rady pedagogicznej?
Tak naprawdę ja nic nie zrobiłem.
Jasne, panie Leopoldzie. Proszę przyprowadzić po lekcjach do mnie wszystkich, którzy są na liście. Jasne?
Przepraszam, mogę poprosić syna na kilka słów na korytarzu? Słuchaj, co odkryłam. Wyrzucą kogoś na 100%, ale jeszcze nie wiem kogo. Żeby uspokoić waszą klasę, za karę muszą wyrzucić jednego z uczniów. Słuchaj, tak sobie myślałam, może sami zabierzemy dokumenty.
Jak to zabierzemy dokumenty? Niech wywalą Kamrana! Czemu nasza klasa cierpi przez tego gnojka? Dziarski ma wszystkie dowody w telefonie.
No ale Dziarski pierwszy może polecieć Dima. Nie ośmieszajmy się i zakończmy tę historię w dobrym tonie, zgoda?
Co, jednak sam odchodzisz? No cóż, pozwolę ci uścisnąć moją dłoń. Okazuje się, że jesteś mężczyzną. Ale pamiętasz, że w każdej szkole jest ktoś taki jak ja, kto też ci upokorzy. Słyszałem, że w szóstej klasie prześladował cię jakiś sierosza, a może przeniesiesz się do jego szkoły, co?
Nigdzie się nie będę przenosić. Zobaczymy, który z nas dzisiaj wyleci.
Zapraszam panią. Dima, Dziarski, Herman i Sasza. Macie być za 10 minut gotowi, jasne?
Panie Leopoldzie, a możemy pójść z ziomkami i wesprzeć chłopaków?
A róbcie co chcecie.
Kurczę, ale dlaczego ja muszę iść na radę? Przez głupi wazon? Żegnajcie się ze szkołą! Natasza i Polina, jak coś, to jestem gotowy zająć miejsce waszego chłopaka. Możecie robić dla mnie harem.
Idź, parówko, zaczerpnąć świeżego powietrza, zanim ci je zabiorą.
Łajdaki!
Kurczę, trzeba się tym zająć. Nie zamierzam tolerować takiego upokorzenia. Dlaczego ja muszę być na radzie?
Dima, daj rękę.
Co się stało?
Wszystko będzie okej, rozumiesz?
Wszystko będzie tak, jak powinno być, prawda?
Nie, wszystko będzie dobrze, a nie tak, jak powinno być.
Co, lecimy?
Natasza i ja pójdziemy z wami, prawda, Natasza? Tak, Polina.
Proszę posłuchać, nie ma potrzeby odbierania akredytacji szkole. Ilu nauczycieli pozostanie bez pracy, prawda? Gdybym to ja była na czele dyrekcji, mogłabym przejąć kontrolę nad tą sytuacją. Pana zadaniem jest dotarcie do samej prawdy i wpłynięcie na to, by uczniowie naruszający dyscyplinę zostali wyrzuceni.
Już to pani mówiła, to ci tutaj są winni, prawda?
Tak, ale ten słodki młodzieniec w czerwonej kamizelce, on jest niewinny, chociaż wszyscy będą mówić, że jest zły. Wie pan, łatwiej jest rzucić winę na kogoś innego, niż wziąć ją na siebie.
Ta, niestety wiem.
Dobrze, chodźmy.
Co to twój dziadek?
To jest człowiek, który wyrzuci was wszystkich na śmieci. Kumasz?
Skąd u ciebie tyle pewności siebie? Dziarski ma filmik, na którym malujesz sprayem szatnię i podpalasz wiadro, więc lepiej siedź cicho.
Więc słuchaj, dzieciaku, jeśli ktokolwiek z mojej klasy zostanie z powodu ciebie wyrzucony, nawet jeśli będę to ja, bez znaczenia, to co się później stanie z tobą będzie o wiele gorsze.
Co ty mi grozisz? Zaraz zadzwonię na policję, żeby ciebie stąd zabrali, ty głupia małpo ruda.
Tak, Kamran, Dziarski, Sasza, Herman i Dima. Wchodzimy.
Ziomki, powodzenia, jesteśmy z wami. Dima, wszystko będzie okej, pamiętasz?
Dima, mamy na ciebie czekać, chodź.
No cóż, drodzy uczniowie, wiecie dlaczego się tu zebraliśmy? No tak, bo pani Rashida postanowiła zrobić listę awanturników i zwołaliście radę.
Tak, uczniu Dziarski.
Mam pytania do całej waszej klasy. Na początku września, pierwszego dnia szkoły, stłukłeś szybę, a w tym miesiącu robiłeś stream na lekcji nauczycielki plastyki.
Do tego zbili też mój wazon, a potem śmiali się ze mnie, kiedy chodziłam ze złamaną nogą, a potem podpalili mój wózek.
Dodatkowo wyważyli drzwi, zniszczyli tablicę, pomalowali szatnię, podpalili szkołę. I w jaki sposób wezwali policję, która ponownie wyważyła drzwi, bo uważali, że u nas w szkole są jakieś nielegalne substancje.
A na dodatek zniszczyli biurka i pomalowali o ten obraz.
Ukradliście też telefon we własnej klasie i zrujnowaliście Miss Szkoły 2022.
Drodzy nauczyciele, dyrektorze i ty, szanowny panie, oni nawet wsadzili mnie do worka treningowego na lekcji WF-u. Śmiali się ze mnie.
Rozumiem, że to wszystko, a może coś jeszcze? Może coś przeoczyłeś, Dziarski? No to wszystko z listy, jak to powiedziałeś, Dziarski, awanturników. No tak jakby wszystko, ale tak naprawdę nie zrobiliśmy nawet połowy z tego.
I właśnie, dlaczego tutaj nie ma pani Rashidy, skoro to ona zrobiła tę listę do rady pedagogicznej?
Pani Rashida wyciągnęła mnie z pracy, którą wykonywałem, żebym mógł przeprowadzić tę radę pedagogiczną. A teraz wykonuję moje polecenia. Rozumiesz to, uczniu?
Więc pani Rashida też powinna być na radzie pedagogicznej. Zniszczyła laptopa Dziarskiego, zniszczyła kamerę operatora telewizyjnego, włączyła też nagranie na lekcji, na którym tańczy dla pana w pana gabinecie.
Co, proszę?
Jakie tańce?
Sasza chyba dostał udaru na słońcu. No nic takiego.
Zimą?
No, pan co, nie zna dzieci? Panie dyrektorze, kontynuujmy.
Widzicie, w ogóle was nie obchodzi to, co robią nauczyciele. Tylko my jesteśmy winni. A tak w ogóle to mnie nie powinno tutaj być. Dlaczego muszę cierpieć z powodu tego knypka? Zamknij gębę! Zaraz się tobą zajmę. Sami widzicie, kochani. Nie sądzicie, że oni powinni być wyrzuceni ze szkoły?
Zacznijmy od tego, że na tym filmie wyraźnie widać, że sam Kamran pomalował szkolną szatnię. To ten sam filmik, który był na szkolnej scenie. Na tym filmie widać również, że to podpalenie jest również jego sprawką. Rozumiem, że nasza klasa nie jest darem losu, ale obwinianie nas za wszystkie problemy też jest głupie. Poza tym my, dziewczyny, możemy powiedzieć, że nasi chłopcy naprawdę posunęli się za daleko pod wieloma względami. Ale jeśli ich wyrzucicie, to cała klasa opuści szkołę. A jeśli wszyscy odejdziemy, to co wtedy będzie?
Wtedy szkoła zostanie pozbawiona akredytacji z powodu braku uczniów i ogólnych zaniedbań. Rozmawiał pan o tym z dyrektorem? Wszystko podsłuchałem, jak byłem w toalecie.
Jako gospodarz nie jestem głupi i mogę powiedzieć jedno. To, co się teraz dzieje, nikomu nie jest potrzebne. Wiecie dlaczego?
Pewnie dlatego, że rzucacie nas tylko na Ale jesteśmy już dorosłymi dziećmi i sami rozumiemy, gdzie przekraczamy granice. Wszystko, co wymienił dyrektor, jest złe. Nie ma usprawiedliwienia dla niczego, co zrobiła nasza klasa. Ale nawet biorąc pod uwagę, że jesteśmy dziećmi, wy, dorośli nauczyciele, robicie o wiele gorsze rzeczy. Wyżywacie się na nas, włączacie nam na lekcjach prywatne filmy, na których dyrektor tańczy dla dyrektora. Po co nam to? Jak wyrzucić to wszystkich?
Nie rozumiem, po co mnie pani wzywała?
Zadzwoniłam do pana, by przeprowadził pan właściwą analizę. Odbywają się tu jakieś tańce. Słyszał pan o tym?
No tak, to źle, oczywiście. Będziemy musieli rozwiązać tę sytuację. Ale jak to mówią, beze mnie. Mam tylko jedno pytanie. Wyrzucacie w końcu kogoś czy nie?
Nie, nie będziemy nikogo wyrzucać.
No, to tyle. Z akredytacją wszystko w porządku. Szkoła jest okej, popracujcie nad dyscypliną i będzie super. Tydzień temu nasi uczniowie spalili samochód nauczyciela. I nic, akredytację zachowaliśmy. A w drugiej szkole <laughs> dyrektor był pijany przez pół roku. Nikt nie narzekał. Po co nam dodatkowy hałas? Prawda? Jak to się mówi, im mniej wiesz, tym lepiej śpisz. Tak więc ja teraz pójdę.
Jak to pan stąd idzie?
Czyli co, Kamrana też nie wywalicie?
Mam spotkania, sprawy osobiste. Proszę dzwonić. Miłego dnia wszystkim.
Chwila, a co z tym obrazem jako dowodem? Nie chce pan tego zbadać?
Babciu, poczekaj!
Kto namalował ten obraz?
Ja. Orzech? Dlaczego ty to zrobiłeś? Po prostu wszyscy się tutaj nawzajem wspierają. Pomyślałem, że powinienem powiedzieć, że to ja. Ale tak naprawdę to nie byłem ja, ani nikt z naszej klasy. Zapytajcie innych.
Dobra, stop! To znaczy, że nas nie wyrzucą? I to było tylko po to, żeby nas nastraszyć?
Dziarski, Herman, Sasza i Dima. 2 tygodnie pracy z woźnym.
A ja kurczę za co?
Nie trzeba było kraść mi telefonu. Mam rację, panie dyrektorze?
Możesz już przestać z tym telefonem. Przeprosiłem już chyba ze 100 razy.
Panie Maksymie, może ja zabiorę nasze dokumenty?
Odradzałbym to. Po co naszej szkole problemy?
Panie dyrektorze, skoro nas nie wyrzucacie, to mogę wyjść na chwilę?
A dlaczego?
Czy zostawiłem długopis tutaj?
Wynocha z miasta! Wynocha z miasta! Wynocha z naszego miasta! Wynocha! Nie wstyd ci nękać dzieci?
Co tutaj się dzieje? Jak tu weszłyście?
Dyrektorze, do czego doszliśmy? Do podrywania młodych dziewczyn? Uuu.
Że co, proszę?
Zamknij gębę! Policja zaraz przyjedzie! Szybko was wszystkich wydamy! Piszą o was takie rzeczy! Wstyd! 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 Wstyd!
Drogie pani, o co tutaj chodzi?
Co tutaj się właściwie dzieje? Ktoś mi powie?
Jesteś zboczeńcem! A może nawet gorzej!
Co powiedziałaś?
To mój długopis. Jak coś, nie jestem z tej szkoły.
Wstyd! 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 Uuu!
I co to było?
Poprosiłem babcię, żeby zrobiła zamieszanie na radzie.
Sasza, zwariowałeś?
To jeszcze nic, one potrafią dużo więcej, panie Leopoldzie.
I po co właściwie potrzebny był ten cały cyrk?
Ja nic o tym nie wiedziałem i lepiej mnie o to nie pytajcie.
Zwariowaliście? Kto to zrobił? Czy wy sobie żartujecie? Panie dyrektorze, to na pewno Kamran zrobił. Jaki znowu Kamran? Do 11 klasy będziecie pracować z woźnym! Rozumiesz? A to dlatego, że nie może nas pan wyrzucić, co? Jak będzie trzeba, zrobię wszystko, żeby cię wyrzucili ze szkoły, rozumiesz? A może w końcu wyrzuci pan Kamrana, co? Jeśli się dowiem, kto sprowadził tę babcię, osobiście wyrzucę go ze szkoły, za rękę! Rozumiecie, 7. klasa?
Czapkę zdejmij, jak jesteś w klasie! O, dobra, umówmy się, że nikt nic nie widział, nikt nic nie wie. No, a Dziarski. Pani Rashida prosiła, żebym osobiście przekazał ci tę kopertę. Jest tam liścik. Mówiła, że jak ci dam, to sam zrozumiesz, o co chodzi.
Okazuje się, że wszystko, co się działo, zostało odwołane?
Tak, ale to nie znaczy, że musimy zaczynać wszystko od nowa, zgadzacie się?
Panie Leopoldzie, teraz na pewno zaczynamy nowe życie szkolne.
Już ja znam to wasze nowe szkolne życie.
Polina, wybacz Dimie! Polina, wybacz Dimie! Polina, wybacz Dimie!
Tak, drogi panie, jak coś, to mamy makaron w kolejnej sali. Mamy też w szkole kaszę gryczaną. Wszystko wam pokażę. Chodźmy, chodźmy, wyjdziemy. Oprowadzę panie.
Polina, słuchaj, już nie wiem, jak mam cię prosić o wybaczenie. Strasznie cię lubię i w żaden sposób nie chciałem cię skrzywdzić. Może spróbujemy jeszcze raz, w każdym razie dajmy sobie szansę.
Dobra, Dima, właśnie zdałam sobie sprawę, że jednak dam sobie z tobą radę. Tak, zachowałam się dosyć surowo. Zgadzam się spróbować wszystkiego od nowa.
Chodźmy do mnie, zrobimy sobie piżama party, tylko ty i ja. Nauczę cię grać w sampo, chcesz? Dziękuję, że mi w końcu uwierzyłaś i wybaczyłaś.
Zdałam sobie sprawę, że Natasza naprawdę niczego nie chciała. Chyba.
Ona nawet próbowała nas pogodzić.
Zgadzam się, próbowała. Po prostu nie podobało mi się twoje zachowanie. Najpierw działasz, a potem myślisz. Czemu wchodząc z dźwigiem przez okno nie spytałeś mnie, czy tam będę? Mogłeś spytać kogokolwiek, bo ty najpierw działasz, a potem myślisz.
Zgadzam się, to już się nie powtórzy. Dziś wieczorem robimy sobie piżama party.
Siema Dima, piżama party?
A wy co tu robicie?
Chłopcy również postanowili przyjść na twoje piżama party.
No ale jak to? Zaprosiłem tylko Polinę.
No co kochani, bardzo dziękujemy wszystkim za oglądanie. Bardzo dziękujemy też za subskrypcję i za lajki. Kanał rozwija się pomyślnie dzięki wam. Nie zapomnijcie więc pokazać swojej aktywności w komentarzach pod tym filmem. I mam nadzieję, że będziecie nas również wspierać w przyszłości. Jesteście naprawdę najlepszą publicznością. Tymczasem do zobaczenia w nowych odcinkach.